Hejka wszystkim, dzisiaj będzie trochę inny filmik. Dawno w ogóle nie nagrywałam, więc przepraszam. Więc ja najpierw muszę sobie zrobić pielęgnację i będę robić dzisiaj makijaż, ale nie byle jaki, bo muszę umyć pędzelki, gąbeczki i muszę posprzątać toaletkę, więc to będzie taki film max 25 minut, coś myślę, więc robię najpierw pielęgnację. Więc Wam pokażę, jakich produktów używam. Najpierw zawsze myję zęby, więc się myję teraz. Myłam zęby, zaraz zapalę tutaj światło na lustrze, żeby było lepiej widać. Chcę kupić właśnie tego SPF-a, tylko jak będę w Rossmannie. Taki, on kosztuje 14 zł i to jest mojej siostry SPF. Czekajcie, zapalę. Lepiej chyba, co? No, więc go nie używamy, a za to używam teraz pianki z Ziai. Myjemy twarz takim razem. W ogóle dajcie znać, jaki jest wasz ulubiony kosmetyk. Nie do pielęgnacji, tylko do makijażu taki. Ale nie wiem, czy będą twarz kom. Jak będą, to piszcie. Na pewno nie będzie vlog, od razu mówię. Po prostu vlogi za długo trwają, muszę nagrywać cały dzień, dlatego zazwyczaj one trwają pół godziny. Dobra, ja to zmazuję teraz. Ja pielęgnację zrobię w pokoju, ale w ogóle mam taki krem z filtrem dla niemowląt SPF 6. Wiem, że mało to możliwe, ale jest to jednak możliwe. Więc szybko robię tą pielęgnację, no więc i wtedy zaczynamy toaletkę sprzątać. Nawet tu na biurku mam sobie, przepraszam, ale teraz używam tego dźwięku za Ziai. Dzisiaj użyję kremu z Bielendy Blue Match. Dosyć dawno go nie używałam. Też szybko go nakładam. Więc zaraz rozsmarowywuję. I nakładam SPF, a teraz wracam. To jest krem z filtrem z Ziai. Mówiłam SPF 6, poczekajcie. Tu piszę, że jest szóstka. Tylko nagrywam tą przednią kamerką od telefonu, więc macie na odwrót, ale uwierzcie mi, że to szóstka. Dobra, rozsmarowywuję. No, dobra. Ja skończyłam pielęgnację i teraz wam pokażę tą toaletkę. Jest masakra. No, to tak wygląda. I tu szuflada, więc myślę, że mi to z pół godziny zajmie. I znajdę sobie statyw na parapecie. Patrzcie, tam jest toaletka, tu mam parapet, więc tutaj będzie telefon. Jakby coś stał i może będą przebitki. Jak będziemy robić makijaż, to tu będziemy wsadzać rzeczy. Więc może będą przebitki i może jeszcze zrobimy fryzurkę, bo nawet się nie rozczesałam, więc ja już nie przedłużam, tylko sprzątam. I przede wszystkim najlepsze jest to, że mam gniazdko, bo muszę podładować telefon, więc dla to idealne miejsce. Kilka rzeczy już zdjęłam stamtąd, ale moja ulubiona zasada sprzątania to jest to, żeby posprzątać, trzeba zrobić jeszcze większy syf.
Dobra, już sprzątam, nie przedłużam. Jak widać, coś się tu poprawia, ale patrzcie. Tak ładnie poukładałam. O, jeszcze tak. Z niektóre kosmetyki dałam w kosmetyczkach. Na pewno jeszcze no jakieś rzeczy powkładam do kosmetyczek. Mam próbkę SPF 50 Sol de Janeiro. Mogę go używać. Zapomniałam o nim. Dobra. Więc to tak póki co będą układane u mnie kosmetyki. Jeszcze z innej perspektywy. Zaraz wracam się tam na parapet, ale chyba jednak coś innego do tego co przed chwilą układałam kosmetyki włożę, albo no, bo tam muszę mieć waciki, patyczki do uszu, więc zobaczymy w rezultacie. Mam kosmetyczki na takie paletki, tutaj na przykład mam puder, ale dalej sprzątam. Już jak widzicie, się do naszej perspektywy. Was bardziej tak, bo tutaj teraz robię rzecz na łóżku. Mały update. Tutaj układam póki co waciki. Tutaj są te paletki, jak już mówiłam. Tu mam w tej kosmetyczce. Czekajcie, bo mi ciężko się wszystko jedną ręką. Tutaj mam takie rzeczy jak typu róż, jakiś podkład, korektor, żel do brwi, mydełko do brwi. Tutaj mam od Florence Nils. Czekajcie. Czekajcie chwilę, poczekajcie, bo to nie jest takie proste, jakby mogło się wydawać. Już proszę, tuszę to jest jakieś. Tutaj mam nawet ten żel punktowy. Tutaj mam mój stary żel do brwi, to przerobiłam na różową maskarę, to fajnie maluje życie. I eyeliner tu są. No. Chyba odżywka do brwi, do rzęs też tu jest. Tak mi się wydaje, przynajmniej. Czekaj, no jest. Poczekajcie, poczekajcie. Tu się znalazła. Kocham ją. No to życie. Więc ciąg dalszy sprzątania. Ma zająć pół minutki. Mianowicie jakiego żelu do włosów nie polecam, a jakich polecam. Więc to jest żel od Joanny. Ja go kocham nad życie. To jest, tu piszę, żel do włosów bardzo mocny. Ja go kocham. Miałam wcześniej inny. Wyglądałam, jakbym miała łupież od niego. Mianowicie taki od Isany. Ultra Flex. Ultra Stay. Piszę, że jest niby mocny jakiś, ale jest okropny, więc nie polecam. Co jej pół minuty. Swatcha wam zrobiłam, widzicie? On jest stuprocentowy, taki czysty. On ma takie grudki. Tego nie widać. Ale on jest taki, nie wiem, i śmierdzi. Ten też trochę śmierdzi, ale ten ma dużo ładniejszy zapach. Więc polecajka tego, a tego nie. Tylko wywalamy <laughs> do śmieci. Patrzcie, to zaczyna powoli wyglądać. Ale powoli dopiero. Widzowie, stwierdziłam, że ten film będzie za długi, jeżeli po prostu zrobię makijaż, więc sobie sprzątamy toaletkę. Więc pokażę wam, ile mi zostało. Szafenci póki co tak wygląda, tu tak średnio, no i tu tak. Więc sprzątamy.
Moja odklejka gdy sprzątam zawsze. Chodzę od rana, na uśmiech ubrana, taki mam mood. Biznes, midnight, to część jara, taka sam, mam nowy look. Chodzę od rana, na uśmiech ubrana, taki mam mood. Biznes, midnight, to część jara, taka sama, mam nowy look. Dobra, sprzątam. Patrzcie, tutaj musiałam ukraść te cztery migiełki tej samej firmy są, więc nie wiem. Będę wam mówić, z jakiego sklepu one są. Więc ta jest z Hebe i ona jest zamiennikiem Sol de Janeiro 40, takie to mam zwykłe. Takie miniaturki Sol de Janeiro. Ta jest też z Hebe. Ta jest Lila. I ta malutka jest z Rossmanna. I mega je wam polecam. Ta malutka tak pięknie pachnie, w ogóle wszystkie. Moje migiełki, perfumy tak pięknie pachną. I to jest, ten perfum jest z Hebe. Ten perfum z kolei jest z Rossmanna. O, to jest też z Rossmanna. Oj, o Jezus, a Sol de Janeiro miniaturki kupiłam, mama mi ostatnio, mojej siostrze i sobie taki zestaw 5 w Douglasie. I tutaj mam takie zapachy. To jest pomarańczowe jakby coś, tylko w kamerze tak dziwnie wygląda. No. I tutaj, patrzcie, tutaj mam tą no młodą skórę Jeju, Jeju od Ziai. I tutaj mam butelkę tą samą, ale to nie jest to samo i tak nie ma ziemi, więc się zastanawiacie pewnie. Rok temu była, ja wam mówię, rok temu w Sinsay była taka kolekcja z Hello Kitty, sobie kupiłam, ale spryskliwacz mi się zepsuł po prostu. Ta buteleczka, że nie mogłam sikać. Spisałam gdzieś przy lesie, akurat wtedy mi się ona skończyła, więc idealnie. No i tak to wygląda teraz. W ogóle kocham ziaję. I tam już układam kolejne rzeczy. O, i wcześniej jeszcze, korzystając z okazji, zmieniłam etui. Więc mam teraz różowe. To efekt końcowy. Więc ja jadę teraz do Żabki po Cola Zero, bo mi i mojej siostrze się wymarzyło. Cola Zero, więc pa! Bye!